Słuchajcie, chcę się z Wami podzielić tym, co zaczynam w ogrodzie. Byłam w sklepie, nabrałam trochę takich w miarę surowych kartonów i zaczynam w tym roku przygodę. Mam nadzieję, że będzie ona trwała do końca mojego zajmowania się ogrodem. Wiele lat, wiele dziesiąt lat, tak bym chciała. Przygodę z permakulturą, z uprawianiem warzyw bez przekopywania ziemi. Natrafiłam na ten temat jakiś czas temu. Potwierdziła to jeszcze we mnie moja sąsiadka, że to jest świetna rzecz, bez przekopywania ziemi. Polega to na tym, tak w skrócie mówiąc, że na ziemię można rozłożyć przerobiony obornik, kartony, tak żeby właśnie nie wychodziły nam te rzeczy, nie, których nie chcemy przy warzywach, te rośliny. Na to możemy dać gałęzie lub rozkruszone gałęzie, siano, kompost przerobiony odpowiednio, żeby nie było w nim nasion. Kompost taki właśnie z trawy, z resztek jedzeniowych. I do tego kompostu dopiero wysadzamy nasze sadzonki, które wysiewałam w szklarni, wysiewam wiosną, wczesną wiosną lub jeszcze przed wiosną. I wtedy rośnie to podobno bez chwastów, bez niepotrzebnych roślin. I warzywa są duże, smaczne. Będziemy próbować. Na razie pierwszy krok, czyli pozwożenie trochę kartonów ze sklepu. No i do dzieła będę nagrywać i relacjonować Wam, jak to idzie i na końcu w lecie, jakie są, i na jesień, jakie są zbiory. Jeśli ktoś ma mały ogródek, może to bez problemu zrobić. Dużo jest filmów na ten temat. Ja polecam szczególnie Charlesa Dowdinga. Część filmików jest z napisami polskimi, część bez. Ale on robi to już od czterdziestu lat, ponad czterdziestu, i uprawia dosłownie wszystkie warzywa. Ma też szklarnię. Pięknie to wygląda. Jest dużo mniej pracy w ogrodzie i oczywiście bez chemii, bez oprysków. Polecam Wam, dziewczyny.